2, 1, start. Prawy 4, zostań. 50, lewy 4 plus, przytnij. Do lewy 5 dni. Prawy 6. Bardzo dobrze. Prawy 6, 80, lewy 6, do lewy 5 stać, przytnij, zostań. Prawy 5, na szczycie zostań. 60, hamuj. Tam masz zahamować. Hamuj, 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 hebel od razu do końca. Jedziesz. 3 minus dni. Lewy 6, zdecydowanie bloki musisz robić. 50, lewy, długi dno, dni, koniec. Dni, wejdź, wejdź, cięcie, wejdź. Opór, opór, opór. Dobra.